Was w kolejnym materiale na moim kanale. Dziś przetestujemy sobie Screaming Attack od S R Pyro, czyli taką klasyczną wyrzutnię, katiuszę, baterię, jak zwał, tak zwał, typu Saturn Missiles, sto strzałów, czyli klasyczny krój, sto po prostu piszczków. Zobaczymy, czy z wybuchem na końcu, czy z jakimś cracklingiem. Za taką kostkę, za taką katiuszę trzeba zapłacić dość dużo, bo większość ofert, które znalazłem w sklepach internetowych, wahają się od dwudziestu sześciu złotych wzwyż do nawet trzydziestu złotych. Więc za taką katiuszę trzeba zapłacić powiedzmy te dwadzieścia siedem złotych, że tak ujmę. Nawet w najlepszym wypadku dwadzieścia pięć, to i tak sporo. Pamiętajmy, że ciągle da się znaleźć w necie katiusze stustrzałowe od na przykład, nie wiem, Jorge, które no, kosztują dwie dyszki. Udało mi się znaleźć katiuszę stustrzałową od Pyromaxa, e, która kosztowała również dwie dyszki. Jeszcze w tym sklepie jest kod, mm, kod rabatowy na pięć procent, więc no powiedzmy wyjdzie dziewiętnaście złotych. Po, na, na pierwszy rzut oka, po co przepłacać, po co kupować coś takiego? Zobaczymy, może, może ta katiusza jest czymś wyjątkowym. Jednak warto zapłacić za nią trochę więcej e, niż za katiuszę konkurencji. Za chwilę się okaże. E, zapraszam Was jeszcze do wzięcia udziału w konkursie, który trwa e, aktualnie na kanale. Zapraszam również do linków w opisie na mojego Instagrama, TikToka oraz do sklepu odpalaj kropka p l, gdzie macie mój kod rabatowy A B S piętnaście. No i co, trzymajcie się, widzimy się za chwilkę. E, no, no nie w ogrodzie, e, bo fajnie jakby te piszczki nie zahaczały o drzewa. E, także widzimy się za chwilkę w trochę innym miejscu. Z powrotem i lecimy z naszą katiuszką. Ląd podstawowy, rezerwy nie ma. Dziwne jakby była. I lecimy. To koniec? Czy to zdechło? <laughs> Szczerze mówiąc, nie wiem co powiedzieć. Zbliżę się. Ej, nie, to naprawdę jest koniec. Gdy każda...
Najdroższa katiusza, jaką miałem w życiu. No i... No syf. Naprawdę, da się kupić takie, taką katiuszkę za, no nie wiem, dziesięć złotych mniej, osiem złotych mniej, no tak jak wam wymieniałem. Istnieją katiusze, które da się ciągle kupić stustrzałowe po dziewiętnaście dwadzieścia złotych. Tu płacimy ponad dwadzieścia pięć, na niektórych sklepach nawet trzydzieści i dostajemy coś takiego. Katiuszkę, która działa nie za długo, wiadomo, to jest tylko sto strzałów, ale nie mamy, nie mamy żadnych iskierek, w sensie mamy te iskierki lecące, ale nie, niektóre mają, wiecie o co mi chodzi, jakieś srebrne ogony za tą piszczałką, albo jak nie mają tego srebrnego ogonika, to na końcu tego Saturn Missile z tej małej jednej rakietki plastikowej mamy mały huk, ale pikolaki w powietrzu. Tu mamy tylko pisk. Spoko, jakby gdyby tu był tylko pisk za te dwadzieścia złotych, niech u konkurencji, to spoczko, ale jeśli ja mogę za dwadzieścia złotych, czyli za dużo, dużo mniej, kupić katiuszę, która ma tyle samo strzałów i oprócz pisku ma jeszcze dodatkowe efekty, no to nie oszukujmy się. Dwójeczka, max. Eee, no ja lubię pisk ogólnie, nie oszukujmy się, lubię pirobajery z piskiem, ale no jeśli mam do wyboru dobry pirobajer z piskiem, a słaby pirobajer z piskiem za mniejsze pienio- za większe pieniądze, to wybieram dobry pirobajer z piskiem za mniejsze pieniądze. Chyba jest to dość logiczne i no i nawet mu, moja miłość do efektu pisku, piszczących rakietek, pirobajerów i tak dalej, i tak dalej, no nie, nie przykryje tego, z jakim w sumie niczym, z niczym nie zostawiła ta kostka. Yy, Także co, czekam na wasze opinie w komentarzach. Może wam się spodobało bardziej, może mniej, czekam. Czekam, chętnie zapoznam się z waszymi opiniami i zapraszam jeszcze raz do udziału w konkursie i do wszystkich linków w opisie. Trzymajcie się, cześć.